Moje oczy, moje oczy! Bardzo mnie żądlą. Dobra, muszę je ściągnąć.
Po prostu skocz. Naprawdę mocno i je strąć. Wow!
Są na mojej twarzy! Moje oczy!
W porządku?
Musisz mnie odymić! Strasznie żądlą!
Nieźle cię pożądliły!
Jedną mam na ręce.
O tak, chyba mocno cię urządliła. O, złapałeś parę urządleń.
Czy mogę odejść? Strasznie boli mnie twarz.
O człowieku, powinieneś zobaczyć, jak żądliły cię w szyję.
O mój Boże.
Wszystko gra?
Tak, tak, tak.
Czy twój język puchnie? Język jest wskaźnikiem, musimy wiedzieć.
Nie, jeszcze nie, ale twarz mi płonie. O rany.
Okej, myślę, że mamy to. To tylko kilka pszczół, które po prostu podążają za feromonami na twojej twarzy. Poczekaj, nadal masz żądła w uszach. O mój Boże. Spróbuję je wyciągnąć. Jedno mniej.
Stary, zostałem urządlony tyle razy, nagle niespodziewanie zaczęły żądlić mnie w twarz. I w uszy.
Okej, wyciągnę te żądła. Wszystko gra?
Tak. Przepraszam, właśnie zostałem mocno pożądlony.
Nie, wszystko okej, stary. Dostały się przez koszulę i wszędzie. Z jakiegoś powodu nagle zaczęły cię po prostu atakować. Widzisz? Spójrz na to. To dosłownie... Leci krew. Tak, wypłynęła krew. Właśnie zostałeś urządlony około czterdzieści razy w twarz przez pszczołę miodną. czterdzieści razy. <laughs> Nie sądzę, że to miało się wydarzyć, Chris. <laughs> Nie wiem dlaczego. Zostałem urządlony raz czy dwa, ale on dosłownie oberwał.
O mój Boże, moja twarz tak strasznie mnie teraz boli.
Wszystko w porządku?
A, a, uff.
Jak język?
Naprawdę bolesne. Język mi nie spuchł, ale usta, nie, nie czuję ust. Au.
Gdzie Mario? Filmuję tam. Zawołaj go. Hej, Mario! Mario! Pewnie ciągle jest ogłuszony przez dźwięki pszczół. Podejdź tu! Warto było?
O kurczę, widzę swoje usta w soczewce.
<laughs> Nie chcesz na siebie teraz patrzeć. Nie chcesz teraz patrzeć w lustro.
Uff. Więc myślę, że lepiej będzie, jak przygotuję jakieś zakończenie, w którym nie będę musiał mówić, bo czuję, że moje usta nie działają.
<laughs> Okej, postaram się zachować spokój. No dobrze, dawaj.
Zachowam spokój.